Ze stadionu zimowego w Tychach wita Państwa ekipa Polski Hokej T V. E C Będzin, Zagłębie Sosnowiec. Bramkarze numer pięćdziesiąt pięć Patryk Spieszny, dwadzieścia dziewięć Micy gospodarzy, a oni dzisiaj w następującym zestawieniu. Arbitrami dzisiejszego meczu pan Wojciech Czech oraz pan Paweł Kosidło jako sędziowie główni, a na linii trącenie krążka przed Fucikiem. Sozański i Fucik. Próbował jeszcze Bucenko, już Bizacki z ławki kar. Tyczyński raz jeszcze do krężołka i gol! Pokonany na raty Tomasz Fucik. pięć sekund przed zakończeniem kary Bizackiego. Tyczyński na zmianę toru lotu krążka. Podbity krążek odbity od Tomasza Fucika. No ale poprawka szansa dla Zagłębia. Pojechali do zmiany i Fucik interweniował. I Tomasz zagrać na przedpole bramki Tomasza Fucika. Tu już Komorski odbija krążek i gol! Odbił krążek Patryk Spieszny, a Rasmus Helianko skutecznie dobija i Tyszanie doprowadzają do wyrównania. Filip Komorski, odbity krążek przez Patryka Spiesznego. Nie zdążyli wrócić defensorzy Zagłębia. Świetnie zrobił to Ciepielewski, czeka na kolegów. Dobre odegranie, strzał Fucik z najwyższym trudem. I Filipa Komorskiego, rozpoczynając drugą tercję starcia obu ekip. Helianko, wraca Kotlosz, Helianko do Komorskiego, a tam Bernacki na środek do Bucenki. Korenczuk ma teraz otwartą drogę do bramki Zagłębia. Zostawiły krążek Kaczyńskiemu, Fucik z trudem, zamieszanie w polu bramkowym, Tyszan i przestrzał po golu Rasmusa Helianki. I teraz poprzeczka. I cały czas gospodarze, Spieszny, będzie kara. Łyszczarczyk, Kakonen i Spieszny. Fucik trącił nieco krążek, w odpowiedzi Larionow i Spieszny. K S U Tychy, a teraz wyskoczyły niczym z procy Łyszczarczyk i Helianko dla Zagłębia. Sawicki do boku, tam Komorski.
Rozpoczęła się ostatnia minuta drugiej tercji spotkania.
Kakonen nie utrzymał, ostatnia minuta gry drugiej tercji, a teraz Ciepielewski przeniósł krążek tercji z Mateuszem Ubowskim.
Guma dla Sokowa uderzenie Łyszczarczyka, Komorski i Spieszny. Odbija krążek Helianko. Kraft Jeziorski. Alanen i Spieszny. Bizacki niedokładnie. Shin zbił ten krążek i on w akcji ofensywnej. Shin, wyłożenie krążka i gol! Shin do Sirki i Sosnowiczanie po raz drugi dzisiejszego wieczoru obejmują prowadzenie na stadionie zimowym w Tychach. Sang-Hun Shin, Alanen, Winikainen, Spieszny. Alanen, Spieszny. Jeziorski do Kakkonena. Raz jeszcze Spieszny. Alanen powalił tam Krawczyka, ten błyskawicznie podniósł się z tafli i popracował Piotr Ciepielewski, aby krążek opuścił tercję obronną Zagłębia! A tu Ubowski przekierował to zagranie spod bandy i wyrównanie. Prowadzony krążek rzucony gdzieś tam przez Bartosza Ciurę, przekierowany, bezradny w tej sytuacji Patryk Spieczyński. Trwa napór Sosnowiczan. I raz jeszcze Tomasz Fucik. Spieszny z problemami. Podskoczył tam krążek i gol! Wiktor Turkin. Odpiął się parkan Patrykowi Spiesznemu. Przyznam szczerze, że nie widziałem takiej sytuacji. Jak do tego doszło, nie wiem. Tu z problemami Patryk Spieszny. Był tam kontakt zawodnika gospodarzy z golkiperem Czech Paweł Kosidło. Gol! Tyczyński do boku. Dżumic z problemami Fucik. Rozprowadził krążek. Fucik mrozi krążek. Sozański do Shina. I gol! Mamy remis! Odbił się krążek po zagraniu Wajno Sirki i wylądował w tyskiej bramce na dwie sekundy przed zakończeniem kary Ubowskiego.
A trzydzieści sekund do zakończenia trzeciej tercji.
pięćdziesiątej dziewiątej minucie dwudziestej piątej sekundzie spotkania
Alanen, wyłożenie krążka i Patryk Spieszny!
Zagłębie Sosnowiec grający z numerem trzecim Marek Harbat ukarany został karą dwóch minut za niebezpieczną grę wysoko uniesionym kijem.
Ależ złapał Jeziorskiemu ten strzał. Raz jeszcze akcja gospodarzy, niepilnowany Jeziorski i Patryk Spieszny. Jeziorski ruszył w kierunku bramki Spiesznego. Alanen, Helianko i Patryk Spieszny. Alanen, Helianko, Jeziorski, Kaskinen. Obronnej Zagłębia. Kaskinen. I gol! Kończy ten mecz! Oli Kaskinen. Pół minuty wystarczyło Tyszanom, aby pokonać Patryka Spiesznego i zdobyć decydującego gola. Sosnowiczanie wracają do Sosnowca z jednym punktem. Gospodarze dopisują dwa. Oli Kaskinen zdobywcą decydującej czwartej bramki po trzydziestu sekundach. Serdecznie zapraszamy.
Zawodnik grający z numerem czwartym Oli.
A dzisiaj dziękujemy.
Podającymi byli grający z numerem dziewięćdziesiątym.
Do zobaczenia, do usłyszenia.